Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks. Witam Was z kamerką. Jak widzicie, nowe tło, ale o tym, co tam z tyłu, jeszcze nie wszystko jest skończone, bo kostki z krewetkami nie mam jeszcze odpalonej. O tym jeszcze nagram kiedyś odcinek. Natomiast wracamy częściowo do nagrywania waszych powtórek. Mówię częściowo, dlatego że jeszcze przede mną lekkie zamieszanie w życiu prywatnym, więc nie zawsze będę miał czas, żeby na tą skrzynkę zajrzeć, ale jeżeli macie ochotę podrzucać mi coś na skrzynkę, jeżeli wykręcicie fajny wynik, to śmiało wysyłajcie. Jeżeli tego nie nagram z jakiegoś powodu, czy po prostu przeoczę, czy zajrzę później, a już będzie to nieaktualne i nie będę mógł odpalić bitwy ze względu na powtórkę, na wersję WOTA, która mi to uniemożliwi, to z góry Was przepraszam, ale nie miejcie mi tego za złe, nie robię tego specjalnie. Po prostu no, w życiu prywatnym nie zawsze mam czas, żeby do tego wocika usiąść. Prośbę mam taką, że no, zależy mi głównie na tierach 8, 9, 10 i 11, więc jeżeli z tych tierów macie powtórki naprawdę kozackich wyników, to spokojnie możecie do mnie wysyłać. I też nie mam problemu już z tym, że taką powtórkę wyślecie do kogoś innego. To już czasy są takie, że tych powtórek u innych osób i tak się za wiele nie ogląda. Poza tym każda z osób, które takie powtórki nagrywa, ma swój styl komentowania, zwraca na inne szczegóły uwagę. Przepraszam, że tak tu z tym mikrofonem latam, ale nie mogę znaleźć odpowiedniego ustawienia. Dzisiaj bohater, czyli Wiki 1920, bo to jest gracz, którego dzisiaj oglądamy, pokazuje nam Concepta 5, czyli kołowca brytyjskiego 10 poziomu. Kołowca, który to podczas wprowadzenia do gry moim zdaniem nie reprezentował sobą zbyt dużo. Ja tym czołgiem, tym kołowcem, przyznam się, nie zagrałem ani jednej bitwy, mimo że go w garażu mam, więc nie będę miał porównania, jak wyglądał wcześniej, a jak wygląda obecnie w praktyce, bo no po prostu nim nie grałem, ale wiem, że wiele osób bardzo na niego narzekało i popularnością na randomach, no to też on się nie cieszył. Czy teraz będzie bardziej popularny? No, wydaje mi się, że tak. Patrząc tutaj na drugim ekraniku mam ściągę, jeśli chodzi o zmiany, no bo Wargaming trochę tych pojazdów pozmieniał. Patrzcie sobie na tę bitewkę, zwracajcie uwagę, oczywiście jest to Prochorowka, jest to bitwa, która zaczyna się fatalnie.
Zwracajcie uwagę przede wszystkim na to, jak zachowuje się działo, bo to jest najważniejsze w tej powtórce. Myślę, że jeżeli ktoś z Was lubił Leoparda, czy lubi Leoparda 1, to tym Brytyjczykiem teraz powinien się zainteresować, co zresztą nasz bohater napisze w tej powtórce, o ile dobrze pamiętam, bo na szybko sobie gdzieś tam tę bitwę wcześniej puściłem. Nie będę ściemniał, że oglądam ją pierwszy raz, bo nie, bo chciałem zobaczyć, czego mogę się spodziewać. I teraz tak, zerknijmy na zmiany. Co zyskał koncept w WOcie 2.0, koncept numer 5. Zyskał 100 HP-ków, ma ich teraz 1900, miał 1800. Wciąż to 1900 to nie jest nie wiadomo jak dużo, ale zawsze więcej HP-ków, szansa na przeżycie chociażby jednego strzału, tak? Zyskał rozrzut 0,31 na 0,27, poprawiony rozrzut na 100 metrów. No to wydaje mi się, że tutaj jest całkiem fajna zmiana. Uszkodzenia na strzał z 430 do 460 pociskiem przeciwpancernym i pociskiem APCR, ale jak widzimy tutaj nasz bohater w ogóle na pociskach zwykłych nie gra, a zwróćmy sobie uwagę, jak to wygląda prędkościowo. Halo, Gierko? Gierko, Gierko. Wygląda to tak, że średnia pena, <laughs> nie mogę po oglądaniu filmiku tamtej laski, z tą średnią penetracją teraz w tej grze. No, ma średnią penetrację. 260 na podstawce, 1230 metrów na sekundę, na goldzie 1420, więc no jest lekki buff tej prędkości do takiej już naprawdę przyjemnej i 328 peny, no nie, no nie, no nie, 40, 68 peny więcej? Dobrze to widzę? No tak, bo jemu to zbafowali, właśnie, zbafowali mu golda na 328. No to moi drodzy, jeżeli ktoś z was lubił sobie snajpić Leopardem, no to warto chyba się zastanowić nad tym pojazdem, a jeżeli go macie, to może go wyciągnąć. Ja pewnie kiedyś, będę go chciał ograć też. Na razie jestem na etapie ogrywania czołgów premium i zarabiania kredytów na te pojazdy. Obeki z 515 do 540, o też ładnie. A ile tutaj? To pewnie hesze mamy, nie? Chociaż... Nie, 55. To mamy zwykłe obeki. No tak, bo to by był hash napisany, jak głupi jestem. Czyli no tutaj burzaki akurat nie są najmocniejszą stroną tego pojazdu. W sensie no 55 PN pozwala wam przebić papiery w niektórych sytuacjach, więc coś tam warto wozić, ale to nie są hesze. 4000 uszkodzeń już jest nasnajpiony, tak? Na początku bitwy też na linii 1 widzieliście, jak nasz bohater ładnie położył drzewko. Coś, czego ja bym pewnie nie zrobił.
Ale tak patrzę, to jedna rzecz w tym koncepcie mi tutaj nie do końca się podoba. Liczba pocisków, jaką on wozi, bo mam wrażenie, że będzie można się tym czymś wystrzelać. 4600. Więc jeżeli ktoś z Was lubi Leoparda i nie gra stylem Pawlusa, że tak trochę na wariata, chociaż Pawlus nie wiem, czy się już trochę oduczył tak grać Leopardem, czy też nie. A jeżeli lubicie właśnie stać z tyłu, kampić, jak to mawiał klasyk i mój mentor, to weźcie go sobie, wyciągnijcie z garażu, bo natomiast czy go warto robić, to tego wam nie powiem, bo nim jeszcze nie grałem, a nie chcę polecać pojazdu, którym nie grałem. Aż tak, w sensie, żeby robić całą linię, natomiast jeżeli wy go macie, no to wyjechać, zagrać kilka bitew zawsze można, tak? Ja mam nadzieję, że nasz dzisiejszy bohater też tutaj się trochę bardziej uzewnętrzni a propos tego pojazdu w komentarzu, opowie, jakie są jego pierwsze wrażenia po buffie, na jakich modułach, jakie ma zestawy, jeden, drugi, tak, jak to wygląda. No bo chyba styl gry, no to właśnie na dystans. Nie wiem, jak jest z kamuflażem tego kołowca. Myślę, że raczej niezbyt dobrze, bo on jest chyba dość wysoki. Ta wieża jest dość spora względem kadłuba. Przynajmniej no takie sprawia wrażenie. Co do grania na full goldzie, to w sumie jak sobie przypomnicie tę linię, zresztą no, u mnie na kanale macie o brytyjskich kołowcach materiały do dziewiątki włącznie, to tam była bardzo duża różnica w przyjemności grania tymi pojazdami między pociskami zwykłymi, które teoretycznie powinny być całkiem spoko, ale w praktyce przerzucenie się na tych maszynach na golda dawało im sporego kopa i dużo przyjemniej się grało. Tak było z każdą maszyną w tej linii praktycznie i tak jest też z kołowcem premium, który to może wybitny nie jest, ale na goldzie to działo potrafi być przyjemne. 6 do 7 z beznadziejnej sytuacji, bo było już 0-5 bodajże. Mamy lekki wyciąg, 3 fragi ma nasz bohater. No i stoimy. Czekamy. Nic się nie dzieje. A dzieje się, no bo wiadomo, wszedł wot 2.0. Dziękuję też bardzo wszystkim osobom, które oglądają Plutony z grzechem. Nie wiem, w którym momencie wrzucę ten film akurat, więc już jak to nagrywam, na pewno dwa odcinki z grzechem są na kanale, a będzie więcej. Zrobiliśmy posiadówę, znaczy posiadówę, to duże słowo, no bo umawialiśmy się z grzechem na nagrywanie jednego dnia w dniu aktualizacji WOTA 2.0, ale straciliśmy ponad 2 godziny tego czasu z z puli do nagrywania w związku z tym, że Grzesiek miał problemy techniczne. Potem znowu część tego czasu straciliśmy, dlatego że, no jak widzicie z tyłu jest inne tło, bo się przeprowadziłem. Część czasu straciliśmy z tego powodu, że po prostu łóżko, które mi miało przyjechać do sypialni, przyjechało parę godzin wcześniej, a miałem usługę z wniesieniem i z montażem ogarniętą, bo to no, samemu bym tego nie przewiózł, nie mam takiego auta. Więc też nam wypadła kolejna godzina i w sumie tego czasu na nagranie było mniej, ale ponieważ fajnie się grało i fajnie się gadało, zwłaszcza, bo grało, no to gramy jak gramy, tak, już Grzesiek ma bardzo długą przerwę, miał bardzo długą przerwę od WOTA, więc ma prawo no, wielu rzeczy nie ogarniać. Ja gram dużo gorzej, poza tym w samym tym Plutonie zależało nam przede wszystkim na tym, żeby ze sobą pogadać, a nie skupiać się stricte na kręceniu jakichś tam wyników, bo jak ja bym miał się spinać, żeby zrobić 2-3 pestki więcej, a nic nie gadać, to to nie o to chodzi. To już nie u mnie. I z tego drugiego dnia, no tam już było też trochę więcej tej surówki, więc myślę, że jak to wszystko posklecam, to parę odcinków wspólnego plutonowania będziecie mieli i zachęcam, żeby to docenić, no bo to jest jednak powrót do serii po 6 czy 7 latach, po, jak wiecie, gdzieś tam pewnych jakichś głupich tarciach pomiędzy nami, ale że człowiek już zbliża się do tej 40, jest już starszy, to też z wiekiem nabrał pewnego dystansu i potrafił gdzieś tam się dogadać, więc też fajnie, że to się udało. Być może uda nam się jeszcze nagrać coś w przyszłości, bo naprawdę spoko się grało i gadało, ale też to, czy coś będzie nagrywane w przyszłości, zależy w bardzo dużej mierze od waszej aktywności na obu naszych kanałach pod tymi materiałami, tak? Więc jak macie możliwość, komentujcie, lajkujcie, im więcej komentarzy, lajków takich, żeby też Grzesiek widział i u siebie, i ja u siebie, że ta seria was interesuje, będzie większa szansa do powrotu też, jeżeli Grzegorz zobaczy, że u niego się to też nie ogląda, no to pewnie aż tak często tego WOTA nie będzie chciał grać, a u mnie no też to jest zawsze dodatkowa motywacja, żeby gdzieś ten czas znaleźć, jeżeli mamy możliwość pogrania. Więc możecie sobie puszczać te filmy w playliście, jest playlista Plutonowe Bitwy, możecie sobie gdzieś puszczać po prostu jak macie chwilę, żeby gdzieś tam te wyświetlenia podbijać, ale ważne, żeby te filmy przechodziły całe, tak, żeby sobie gdzieś tam całe grały. Nie zwróciłem waszej uwagi na to, że mamy tutaj 11 tiery.
O te 11 tiery też ludzie pytali na czacie. Ja akurat poszedłem w te deki, natomiast też nie ogrywam tych 11 tierów mocno, bo skupiam się podczas Septembera na pojazdach ze wspierasz, wybierasz i najczęściej są to badziewne premki 8 tieru do ogrywania. A no zanim z nich zejdę, to też pewnie troszkę czasu minie. Nie skupiam się tutaj aż tak na bitwie, bo w sumie nie ma tu nie wiadomo jakiej akcji, szybkich pościgów, wybuchów, tak, brawurowej jazdy samochodem Cinquecento, bo mamy do czynienia z typowo kamperskim pojazdem na dużej mapie, która dla kampy no, jest dość dobra, ale powoli kończy się czas, tak? Zostały 2,5 minuty. Nasz bohater zrobił już ponad 8000 tym czymś. Ale zwróćcie uwagę, gość ma napstrykane 8300 widocznych uszkodzeń. To jest bardzo ładny wynik już w obecnym wocie. I zostaje mu 5 pocisków. To jest coś, czego ja bardzo w tej grze nie lubię. Nie lubię, jak amunicja, właściwie jej liczba, liczba pocisków, jaką możecie zabrać, wpływa na wasz styl gry. Dla mnie akurat pociski w czołgach powinny być w takich ilościach, że albo w takiej liczbie, bo można je policzyć, żeby się wam nie skończyły. Mam nadzieję też, że zwróciliście uwagę, jak dobrze to działo w tej bitwie się sprawuje, jak celne jest w większości przypadków. Jak to oglądałem, to miałem takie wow, nie? Nie wiem, czy Pawlus to obejrzy, mam nadzieję, że tak. To niech Pawlus popatrzy, co może w bitwie dobre działo, tak? Może się przekona i będzie chciał jednak zrobić brytyjskie kołowce. Chociaż no wymagałyby od niego kampy, a to chyba raczej nie Pawlus. 12 do 9. Minuta do końca. Ale dźwięk silnika jest dziwny. Powiem szczerze, że dźwięk tego 10 tieru dla mnie brzmi trochę, dźwięk silnika brzmi trochę, jakbym grał niskotierowym pojazdem. Jakimś drugim, <laughs> trzecim tierem, dziwnie. No i zostaje nam Manticora i lodówka. No, wyspotowanie Manticory może być czymś trudnym, bo nie wiemy, gdzie się znajduje, a zostało już tylko 20 sekund, więc za chwilę może się okazać, dobra, zresztą przecież ja to oglądałem, za chwilę się okaże, że ktoś, że brygada zbyt późno się ruszyła, tak? I bitwa ostatecznie skończy się remisem, ale myślę, że i tak, znaczy może być niedosyt, bo udało się mocno ją odkręcić. Pamiętajcie, że był moment, że było 0 do 5, a tak kończy się bitwa wynikiem 14 do 9 i zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę nasz dzisiejszy bohater uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego. Jest to jego pierwsza MK, jak zresztą widzimy na stronie Des Games. Zrobił 429 asysty, więc niezbyt dużo, ale nasnajpił 10 116 uszkodzeń. Rewelacyjny wynik. Wielkie gratulacje, przekroczenie 10 tysięcy to jest super wynik, niezależnie od tego, czy weszły 11 tiery, czy nie. Zobaczcie, jak duża przewaga nad resztą drużyny. U nas Patton i nowy 11 tier zrobiły, nowy 11 tier francuski powyżej 3000 uszkodzeń. We wrogim teamie Patton, Lodówka i również ten Francuz przekroczyły 3000 uszkodzeń. 39 strzałów oddanych, 30 trafionych, 23 z przebiciem. Aż prawie 8700 uszkodzeń zrobionych na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane prawie 5,5 km w plecy, ponad 100 tysięcy kredytów. No taka jest cena grania na goldzie na 10 tierach. 1819 expa za tę bitewkę wpadło. Wiki, bardzo Ci dziękuję za podesłanie mi tej powtórki. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak zerknąłem na statystyki tego koncepta. To jest na pewno ten pojazd należy do grona czołgów, które zyskały na tej aktualizacji. Przypominam, że no balans dotyczył około 400 maszyn, ale w praktyce tych czołgów, które się mocno zmieniły, jest dużo, dużo mniej. Natomiast koncepta do tego worka wrzucamy. Dajcie proszę znać, co sądzicie o tym pojeździe po zmianach. Jakie są wasze wrażenia, jeżeli go ogrywaliście. Zostawcie łapkę w górę i komentarz dla naszego dzisiejszego bohatera. A ja spotkam się z wami w kolejnych materiałach. Jeżeli podoba wam się moja działalność na kanale, mielibyście ochotę ją wesprzeć, to w linku będzie przypięta moja strona na serwisie BuyCafe. Dziękuję wszystkim za zabranie mnie na wirtualną kawę. Piąteczka dla Was i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.